O, jak tu gorąco. O, to chyba nie ten film. Co z tą polską służbą zdrowia? Ja nazywam się Mateusz Olech i witam na pozytywnie pozytywnym wideoblogu. A w kontekście dzisiejszego tematu będzie on bardzo pozytywny. Nie wiem, czy pamiętacie, jakoś w zeszłym roku nagrałem filmik, który nazywał się House by się wkurwił, w którym opowiadałem o swoim doświadczeniu ze służbą zdrowia i niestety po raz kolejny miałem to doświadczenie. Sama nazwa służba zdrowia, z czym wam się kojarzy? Mniejsza o zdrowie, ale służba. Służba to jest czemuś służyć. O je, wie, wie, no rozumiecie, tak? I idziesz, panie, do lekarza, a ty się czujesz jak zbędne koło u wozu. Cała historia zaczęła się, kiedy pojechałem do Warszawy i poszedłem z Agą vlog na spacer. Otóż siedząc na przystanku nagle poczułem, że coś mi do oka wpadło, rzęsa albo piasek. No i oczywiście zacząłem płakusiać. Ryczałem, beczałem, płakałem, a to nie wypada. To nie jest śmieszne. I po takich dwóch godzinach rzeki łez stwierdziłem, że chyba jednak trzeba iść do szpitala. No i mądry Mateusz postanowił pójść do szpitala, poszedł się zarejestrować i usłyszał: o, jak tu gorąco. O, to chyba nie ten film. Znaczy, usłyszał, że lekarz zaraz przyjdzie. No i po półtorej godzinie ryczenia w poczekalni przyszła pani pielęgniarka i pyta.
To panu niestety. To zapalenie spojówki. Ja zaraz zadzwonię po lekarza.
No ale dobra, grzeczny Mateusz sobie siedzi i czeka na lekarza. No a minęło kolejne półtorej godziny i przychodzi ta sama pielęgniarka.
Zapraszam pana na okulistyczny.
<laughs> Ja głupi sobie pomyślałem, że już na mnie lekarz czeka. Idziemy na ten okulistyczny, a tam mówi:
Ja przepraszam, ja nie mogłam się rozdwoić. Ja już dzwonię po lekarza.
zaraz, zaraz, to ten lekarz cały czas był wolny i nie wiedział, że ja na niego czekam? W tym całym zamieszaniu tak mnie wszystko bolało, że ja nawet nie miałem siły się przypomnieć. I rada do was, moi drodzy, jeżeli ktokolwiek was robi w bambuko, wy czekacie, cierpicie, płaczcie.
Walczcie o swoje!
Na domiar złego, kiedy wychodziliśmy z Agą ze szpitala, znaleźliśmy taką skrzynkę, na której było napisane: jeśli są państwo niezadowoleni z naszych usług, prosimy o zostawienie ankiety. Ale już byłem tak zmęczony, że nawet niezadowolony nie ma siły włożyć nic. A jeżeli kiedykolwiek mieliście do czynienia z zapaleniem spojówek, kochani, naprawdę, <laughs> ja wam współczuję. I tak jak mówiłem, wszystko działo się w Warszawie, a w opisie macie linki do dwóch odcinków z Dupy i u Oleski, w których wziąłem udział, będąc właśnie w Warszawie. Ja wam dziękuję, wy się trzymajcie, nie puszczajcie, na razie.